Czy mnie oczy nie mylą? Czy to Crash Bandicoot? No tak, Crash Bandicoot. Witam was ponownie w nowej serii na moim kanale. Będzie to Crash Bandicoot. Zapewne pojawią się i też inne Crashe, ponieważ mam już to zaplanowane. Jak na razie rozegramy sobie pierwszą część. Ja jestem Quain i jeżeli wam się seria spodoba, od razu możecie zostawić łapkę w górę lub jakieś komentarze. W każdym razie, czemu mi się włączył screen loadowanie? O, nie chciałem tego. W każdym razie my przechodzimy do gry, tylko...
But Dr. Cortex, we have not determined the cause of past failures.
O, dobra, niech się pokaże ten filmik, czemu by nie.
<laughs> Moron! This Bandicoot will be my general, and he will lead my Cortex Commandos to world domination. This time I shall reign triumphant! We are closer than ever before. Quickly, into the vortex! But Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. <laughs>
<laughs> Okej.
Failure again!
Bandicoot 1.0.
Capture him!
No, czyli to było tak, że oni go stworzyli, tak jakby.
Prepare the female Bandicoot.
Albo chcieli z niego robić robota? Nie wiem, na pewno on uciekł <laughs> im. Dlatego też może dlatego właśnie on chce z nim walczyć. Ale dobrze, przechodzimy do gry, no bo po co przedłużać? Start game! Ogólnie jeśli chodzi o Crasha 1, nie grałem z niego zbyt wiele. Nie pamiętam zbytnio tych poziomów, chociaż wiem, że niektóre były trudne, lecz co jak co, trójka Crash Bandicoot 3 Warped jest moją ulubioną częścią, dlatego też ją też sobie rozegramy. Dobrze, zatem znaleźliśmy się na plaży naszym Crashem. No i standardowo trzeba niszczyć skrzynki, z których wypadają jabłuszka. No i co? Trzeba przechodzić po prostu poziomem. Czy tutaj są jakieś kryształy albo diamenty, tak jak w trójce? Szczerze nie wiem. Postaram się niszczyć wszystkie skrzynki, które napotkam na swojej drodze, po to, żeby może coś jednak się pojawiło. Nie wiem. Mam nadzieję, że jakieś osiągnięcie czy coś dostajemy za zniszczenie wszystkich skrzynek. W sensie w grze, nie na Steamie, bo przecież to nie gra na Steama. He. Dobrze. Ogólnie Crasha bardzo lubię.
Zapewne nie tylko ja i pewnie większość z was też go kojarzy, albo w niego grało. Jak miało jeszcze PSA 1 lub miało, nie wiem. Ogólnie Crash nie jest tylko grą dla dzieci. Grało w nią wiele osób i dorosłych w różnym wieku. Także i ja, i jak i moi rodzice, jak i cała moja rodzina. Grawaliśmy właśnie w Crasha. Dlatego też zamierzam w sumie... O, mamy już 3 maski. Zamierzam sobie właśnie nagrać tego Crasha, bo stwierdziłem, że to będzie coś takiego niespotykanego na YouTubie. Widziałem właśnie, że mało co osób nagrywa w ogóle jakiekolwiek gry takie. Też mówię, czemu by nie. Taki też let's play z polskim komentarzem, chociaż mój komentarz nie jest jakiś super. Pójdziemy w prawo może, czemu by nie. Coś... O, co tu mamy? O, damn. O nie. <laughs> Najlepszy moment skoczny, że tak powiem. Nienawidzę tego. Jeżeli mi się nie uda, to dwa razy nie robię tego, dobrze? Dobrze. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no i fuck. Trudno. Okej, mamy checkpointa. Nie chcę stracić zbyt wiele HP na tym, bo wiem, zapewne bym tam się męczył dużo. Dlatego też spróbujmy zagrać to jeszcze raz tylko i odpuścimy sobie to. Bo naprawdę, naprawdę nie chcę się z tym męczyć. A to będzie męczarnia moim zdaniem. Właśnie z tamtym miejscem. Uuu. Kurde, no obawiam się, dobra. Daj, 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 Crash, dajesz. No nie, ostatnia. Jest, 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 jest. Wow. Jestem z siebie dumny. Co jest coś z tej strony? Skrzynka. Druga skrzynka. A tutaj? Ło, żółw! No fuck, ty cwelu. Dobra, tam chyba pewnie już jest wejście. Oh, damn. Nieźle. Udało mi się, o dziwo. Teraz tylko nie spadnij jak debil, bo to będzie złe. Dziękuję, to już jest koniec. Ja, jeszcze HP dostaliśmy. Nice. Myślę, że Crasha będę sobie tak pogrywał, ogólnie nagrywając po dwa poziomy mapy, żeby to też nie trwało zbyt krótko, jak jakieś 5 minut czy coś. Ale myślę, że tam może z 10-15 max minut może wyjdzie na jeden odcinek, żeby też to było w miarę solidne i dobre do oglądania. Dobrze.
Jeśli chodzi też o jakość filmiku, no to będzie to polegało na... Nie wiem, nie zależało zbytnio ode mnie, ponieważ no, jak dobrze wiecie, Crash nie jest zbyt jakąś nową grą. <laughs> Grafika sama w całym tym programie i w tej samej grze nie jest jakaś super wybitna, dlatego też może to być spowodowane samą grą. A dobrze, postaram się zrobić jak najlepszą jakość, żeby to też dobrze się oglądało. Co do mojego kanału, to jeszcze dzisiaj wejdą dwa odcinki Hotline Miami. I właśnie skończymy sobie tą serię, dlatego też wrzucam Crasha, by zacząć coś ciekawego, nowego, żeby też Hotline Miami było, no, skończone. Co to jest? Bo nie kojarzę tej pierwszej części. Gram tak ostrożnie strasznie, bo naprawdę nie wiem, czego tu mogę się spodziewać. Maska kolejna. Burpuga. I pewnie może zabić, więc nie chcę tego ryzykować. Dobrze. Chodzę jak kaleka, ale trudno, trudno, trudno. Trzeba grać bezpiecznie, trzeba grać ostrożnie. Mamy checkpoint w końcu. Co to był za kryształ? A ja chcę to wziąć. Nie ma już? Chyba, że dalej gdzieś tam jest. Dobra, jedziemy. O, kolejne to. Co to jest w ogóle? Nie kojarzę tego. Grałem w Crasha. O, damn, zabrała mi maskę. Grałem w Crasha tego jedynkę trochę, trochę. O nie, tego chyba nie będę ryzykował. 1 HP za nic, to tak trochę szkoda. No, naprawdę. Fuck off. Wiem. Okej, tu jest trochę groźniej. I trzecie. O, co to jest? O, się do mnie dzwoni, chwila. Wybaczcie, rodzice dzwonili, ponieważ pojechali do sklepu, no i muszę coś wysłać, ale... Mamy tu chyba bonus level, jeżeli dobrze kojarzę z normalnych trójki, też było coś takiego. Czy to będzie trudne, czy to będzie długie, zobaczymy. To już koniec? No to taki w sumie free HP.
Tak widzę właśnie, że mamy dodatkowe życie i tyle. <laughs> W porządku. O, możemy zapisać sobie grę. Tu mamy już jeden zapisany 2%. Zapiszmy sobie na 11, tak po prostu. Jungle Rollers. A naprawdę jaram się ogólnie grając te gry. Nawet jeśli nagrywam, czy bym nie nagrywał, to i tak bym sobie tam nie zagrał. Bo to jest jednak wspomnienie z mojego dzieciństwa i to bardzo poważne. A będzie jeszcze wiele gier, które bardzo dobrze wspominam. I na pewno też zamierzam je nagrać, więc możecie naprawdę spodziewać się dość ciekawych serii na moim kanale z różnych gier na PlayStation 1. Yeah! I coś mi się udało zrobić. Great! A, czyli tu się traci chyba skrzynki. No trudno. No dobrze, no press to continue. Myślałem, że nie. <laughs> Okej, no to będziemy następnym razem zbierać, a postarać się chociaż zbierać wszystkie skrzynki. W każdym razie tutaj zakończymy już nasz pierwszy odcinek z Crasha. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. No jeżeli się spodoba, to zauważę. W każdym razie ja będę tu kończył. Zapraszam do kolejnych odcinków. Może jeszcze dziś wrzucę, ponieważ, no nie wiem, jeżeli wejdzie szybko ten Hotline Miami i te Crashe, to jeszcze wrzucę. Postaram się wrzucać codziennie po dwa odcinki, żeby to też szybko szło, bo mam wiele innych serii też do nagrania. No i oczywiście skończyć wszystkie części Crasha, które były dostępne na PlayStation 1. Dlatego z tej strony Quain, żegnam się z wami, no i cześć, do następnych odcinków.